Jak połączyć zabawę z działalnością charytatywną? Wystarczy wziąć udział w balu olsztyńskiego Lions Clubu. Organizacja zaprosiła kilkudziesięciu gości z Warmii i Mazur oraz spoza regionu. Wszystkim przyświecał jeden cel – zbiórka pieniędzy, dzięki której możliwe będzie między innymi wsparcie podopiecznych domów dziecka.
Zebrane fundusze będą przeznaczone dla naszych podopiecznych z domów dziecka i w Gryźlinach, i w Olsztynku, i w Biskupcu. Ponadto mamy też taką akcję stypendialną, że fundujemy stypendia dla zdolnych uczniów Liceum Ogólnokształcącego numer trzy. Są to stypendia imienia Marcina Antonowicza. Ponadto stypendia również dostają uczniowie Szkoły Muzycznej, Liceum Plastycznego i Wydziału Sztuki naszego Uniwersytetu.
Lions Club Olsztyn co roku organizuje szereg wydarzeń. Poza balem to między innymi koncerty charytatywne organizowane przy współpracy z Państwową Szkołą Muzyczną w Olsztynie.
To jest trochę tak, że to właściwie Lions Club organizuje te koncerty. My jesteśmy tylko takim beneficjentem tego, co się na tych koncertach dzieje, czyli korzystamy z uprzejmości, z takiej otwartości, z hojności wszystkich członków Lions Clubu. Co nam to daje? Daje nam satysfakcję z tego, że dzielimy się tym, że to, co robimy na co dzień, czyli to, czego się uczymy, i, i tą muzykę możemy po prostu przekazywać dalej w postaci chociażby stypendiów.
Siłą olsztyńskiego klubu są jego członkowie, którzy chcą realnie wspierać i odpowiadać na najpilniejsze potrzeby regionu. Ich pasją jest bezinteresowna pomoc i otwartość na drugiego człowieka.
Pomagamy w trybie cyklicznym, czyli mamy w programie naszym co roku wpisane w nasz program cele pomocowe, ale też pomagamy doraźnie w zależności od sytuacji, które, które się zdarzają. Tak jak na przykład była w Polsce powódź, tak to pomagaliśmy doraźnie w tym, w tym okresie.
Obowiązkowym elementem każdego wydarzenia jest licytacja. Wśród darczyńców wspierających organizację ze stolicy regionu jest Robert Listwan. Każdorazowo przekazuje swój obraz specjalnie namalowany na zbiórkę. To szczególnie cenny fant, bo prace cenionego w Polsce i za granicą artysty sprzedawane są za dziesiątki tysięcy złotych.
Ale oprócz obrazów będziemy mieli na przykład taki gadżet, medal, monetę z okazji trzydziestolecia denominacji polskiej złotówki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Z tamtej okazji Narodowy Bank Polski i Mennica Państwowa wydała Pamiątkowy medal, tak zwany złotogrosz. I to jest dar Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego dla Lions Clubu Olsztyn.
To nie jest po prostu kupowanie dzieła sztuki, to jest również akcja charytatywna. Każdy grosz, który tutaj pozyskamy z tej imprezy, przekazujemy dalej. Myślę, że też ludzie to doceniają i to po prostu no, to też oddziałuje na otwarcie portfeli.
Każdy może zaangażować się w działalność charytatywną. Warto pamiętać o olsztyńskim Lions Clubie i brać udział w organizowanych przez jego członków wydarzeniach oraz odwiedzać stronę internetową instytucji. Już za kilka miesięcy planowany jest kolejny koncert charytatywny.